Witam Państwa bardzo serdecznie, także jako jeden z organizatorów tej konferencji. Mam nadzieję, że powoli tutaj Państwo do nas dotrzecie, do sali. I mam też nadzieję, że głosowo dam radę z wypowiedzeniem całego wykładu, gdyż nie domagam. Proszę Państwa, ja tak troszeczkę w innym temacie, ponieważ cały czas przejawiają się kwestie związane z neurologią, z dysfagią, z udarami, a ja jednak wrócę do tego pierwotnego tematu, który prezentował pan profesor Kazimierz Niemczyk na początku, czyli implantacji ślimakowej. Ponieważ jestem surdologopedą, no to zasadniczo jest to temat mi bardzo bliski i też jako logopedzie klinicznemu, bo pracującemu w klinice, bliski szczególnie ze względu na to, że zajmuję się ustawieniami procesorów dźwięku w implantach ślimakowych. Proszę Państwa, czym jest zasadniczo neuropatia słuchowa? Tutaj mamy parę kwestii, które należałoby poruszyć właśnie w kontekście tego zaburzenia. Przede wszystkim w takim ogólnym kontekście audiologicznym neuropatia słuchowa to jest takie zaburzenie słuchu, które diagnozujemy na podstawie zmiennych, takich fluktuacyjnych progów słyszenia u pacjentów, takim nie, niezbyt precyzyjnym słyszeniem, a nawet brakiem słyszenia u pacjentów. W badaniach elektrofizjologicznych z pnia mózgu niestety nie mamy odpowiedzi z nerwu słuchowego, bądź morfologia zapisu jest poważnie zaburzona, ale za to mamy odpowiedzi z komórek słuchowych zewnętrznych, bo tak jak Państwo pewnie doskonale pamiętacie, mamy w, w tym układzie słuchowym w ślimaku dwa typy komórek i mamy komórki słuchowe wewnętrzne i komórki słuchowe zewnętrzne. Komórki słuchowe wewnętrzne to są takie komórki, które odpowiadają za transmisję, za przetworzenie bodźca mechanicznego w bodziec elektryczny właśnie w drodze słuchowej i następnie oczywiście następuje transmisja tego bodźca do kory słuchowej. I Co takiego jest tą neuropatią słuchową ciekawego? Jak ja zaczynałam pracę w klinice, to właśnie pacjenci diagnozowani pod kątem neuropatii słuchowej to byli pacjenci właśnie tacy, jak powiedziałam na początku, czyli otoemisje akustyczne obecne, brak zapisów w A B R-ze, zmienne, fluktuacyjne progi e, słyszenia, e, brak e, korzyści w aparatach słuchowych. I tutaj mieliśmy poważne wątpliwości co do tego, czy takich pacjentów należy kwalifikować do implantacji ślimakowej, dlatego że wiedzieliśmy, że tutaj w grę wchodzi pewne zaburzenie neurologiczne. A z czasem i z postępem, i z osiągnięciami zaczęliśmy troszeczkę baczniej przyglądać się neuropatii, czym ona właściwie jest, czego, za, czego dotyczy, jaki ma zakres etiologiczny i anatomiczny. Z tego przyglądania się wyniknęła taka kwestia, mianowicie, że mamy podział neuropatii słuchowej właściwie na neuropatie, które są związane stricte z nerwem słuchowym oraz neuropatie, które są związane z synapsą i z samą komórką słuchową wewnętrzną, czyli ta neuropatia, jak się okazuje, nie jest jednorodną jednostką chorobową, która dotyka naszych pacjentów. Czyli wiedząc, że mamy albo problem związany z komórką słuchową wewnętrzną, czyli zamianą bodźca na ten impuls elektryczny, albo z samą synapsą, czyli przekazaniem z komórki do nerwu e, neuroprzekaźnika, który wywoła ten e, impuls elektryczny w nerwie słuchowym, albo też z przewodnictwem w nerwie słuchowym. Dzięki temu, że mamy ogromne, naprawdę, naprawdę wielkie, ogromne postępy w badaniach genetycznych, ponieważ na tych neuropatiach chciałabym się skupić, ale też nie chciałabym specjalnie tutaj przeciągać ani, ani się rozdrabniać. W związku z tym, że mamy postępy ogromne w badaniach genetycznych, nie jestem genetykiem, więc nie będę Państwu tego szczegółowo objaśniać w żaden sposób. Natomiast trafiają do nas pacjenci już z pewną diagnozą. Chodzi szczególnie o dzieci, tak, które mamy problem zdiagnozować prawidłowo na tym etapie diagnostyki do wszczepienia implantu ślimakowego bądź do wyboru leczenia innymi metodami. I dzięki temu, że genetycy coraz to nowe nam dostarczają informacje i badania na temat tego, co może być zasadniczo przyczyną tej neuropatii, my mamy ułatwione zadanie właśnie w tym procesie kwalifikacji, a potem jakby Dopasowanie naszych oczekiwań w procesie dopasowania procesora dźwięku, jeżeli już zdecydujemy się na wszczepienie implantu ślimakowego. I tak jak powiedziałam, tutaj Państwo taki schemat macie narysowany, tak? Mamy właściwie do czynienia właśnie z pewnym zaburzeniem, które może właśnie dotykać zarówno, e, tutaj muszę zobaczyć, czym to się pointer wciska, tym, tak? Które, o, dobrze, nie, nie ten mikrofon, może tu, dobra, które nam dotyczy komórki słuchowej, albo tej szczeliny tutaj, która się znajduje, albo, dobra, nie działa, albo, e, albo tego elementu, jakim jest ten terminalne zakończenie dendrytu komórki e, aferentnej. No i największa skucha, kiedy dotyczy to nam całego, całej komórki nerwowej. Czym się przerzuca? Okej, dziękuję. I stąd wynika taka, taka, takie dosyć założenie teraz, do którego jesteśmy mocno przywiązani, to to, że wszyscy nasi pacjenci, którzy mają podejrzenie neuropatii słuchowej lub stwierdzoną neuropatię słuchową na podstawie samych wyników audiologicznych, to wiemy już, że tym czynnikiem predykcyjnym, czyli takim pozwalającym nam przewidzieć pewne wyniki rehabilitacji słuchowej po wszczepieniu implantu ślimakowego, są właśnie te czynniki genetyczne. My się tego dopiero uczymy, tak? My staramy się być na bieżąco, ale nie zawsze oczywiście nam to wychodzi tak, jakbyśmy chcieli, ponieważ w takim tempie rozwija się genetyka. Przepraszam, znowu. Tu. I właśnie tutaj przejrzałam parę prac, które są dostępne, przepraszam, na temat mutacji genetycznych. I tak tutaj Państwu najbardziej znaną, najbardziej znanym genem odpowiedzialnym za neuropatię słuchową będzie gen O T O F, który, którego mutacje mogą wpłynąć na, na budowę białka, jakim jest otoferlina. Czym jest zasadniczo ta otoferlina? Otoferlina to jest takie białko, które pomaga, które pomaga komórce zasygnalizować, wychwycić cząsteczkę jonów wapniowych. W momencie, kiedy następuje ta cała kaskada zdarzeń, w momencie, gdy uginają się rzęski komórki słuchowej, w momencie, kiedy napływają jony potasu do, do wnętrza komórki, napływają też jony wapnia. I te jony wapnia pozwalają na przyciągnięcie pęcherzyka z neuroprzekaźnikiem, z glutaminianem do szczeliny presynaptycznej i wypuszczenie neuroprzekaźnika dalej do nerwu słuchowego. No i właśnie dzięki takiemu mechanizmowi oczywiście może nastąpić pobudzenie w nerwie, ale w momencie, kiedy mamy uszkodzony taki mechanizm, a wiemy to naprawdę no, na podstawie tych bardzo szczegółowych badań, no to niestety zawodzi przewodzenie impulsu. Ale ponieważ my wiemy, że to się wszystko dzieje na poziomie komórki słuchowej i że nie jest uszkodzony stricte nerw słuchowy, to w takich sytuacjach zastosowanie implantu ślimakowego jest absolutnie fantastycznym pomysłem, dlatego że komórka słuchowa jako taka nie jest istotna przy wszczepieniu implantu ślimakowego, jak wiemy. Dlatego też o tym mówię, że dawniej nie wiedzieliśmy do końca, co jest przyczyną niedosłuchu naszego pacjenta. Tak? Wiedzieliśmy, że ma neuropatię, zdecydowaliśmy się na wszczep implantu ślimakowego i mieliśmy fantastyczne efekty i nasze wnioski rozciągaliśmy też na innych pacjentów, u których mieliśmy podobne wyniki audiologiczne. Ale co się okazuje? Nie wszystkie czynniki genetyczne są odpowiedzialne za właśnie samą komórkę słuchową, tak? Mamy też tak zwane neuropatie postsynaptyczne, takie, które dotykają zwoju spiralnego ślimaka chociażby, e, takie, które dotykają ciał komórek zwoju spiralnego i dalej, tak, razem z aksonami e, komórek. I tu się pojawia pytanie, kiedy my możemy zróżnicować u naszego kandydata, który ma, no nie wiem, dwanaście, czternaście, piętnaście miesięcy, że on będzie dobrym kandydatem do implantu ślimakowego, tak? To te niedosłuchy, te neuropatie, to nie są tylko neuropatie takie um, niesyndromiczne, tak? Że po prostu pacjent ma niedosłuch. Tutaj oczywiście mamy też do czynienia z różnymi, um, z różnymi um, zespołami wad e, genetycznych. No i w związku z tym łatwiej też jest pokierować takiego pacjenta na konkretną diagnostykę genetyczną w poradniach genetycznych, dlatego że pewne objawy tego pacjenta jakby nam implikują wykonanie konkretnych testów. Tutaj taką znalazłam publikację, która podaje szereg mutacji genetycznych, które dobrze się implantują. No przede wszystkim, tak jak Państwu już powiedziałam, w genie O T O F, K A C N jeden D, C A B P dwa i tak dalej. I tutaj na podstawie właśnie wiedzy, którego odcinka dotyczy ta neuropatia, my jesteśmy w stanie stwierdzić, że pacjent będzie dobrym kandydatem do implantu ślimakowego i my jesteśmy w stanie oczekiwać pozytywnych efektów, tak? Ale co ciekawe, mamy też pewne geny, które dotykają nie tylko samej komórki słuchowej wewnętrznej, ale także połączeń, tak? Czyli tego styku dendrytu z komórką komórki słuchowej wewnętrznej, które wpływają na wzrost dendrytów tych końcowych, które łączą się właśnie tutaj, dochodzą do tej szczeliny synaptycznej między komórką słuchową wewnętrzną, tak? Ale mamy też takie geny, które wpływają na utrzymanie pewnych potencjałów błonowych nerwu. I tutaj, to co ciekawe, ten A T P jeden A trzy, ten gen został jakby wzięty pod uwagę w tej publikacji jako gen wpływający tylko i wyłącznie tutaj na ten, na ten obszar taki, który świetnie później nam rokuje dla implantacji ślimakowej. No ale muszę za chwilę coś jeszcze na ten temat powiedzieć. Neuropatie postsynaptyczne to są takie neuropatie, które dotykają konkretnie nerwu. I teraz proszę Państwa, w momencie kiedy my stymulujemy zakończenia nerwu słuchowego, to niestety w przypadku, kiedy transmisja bodźca w nerwie jest nieprawidłowa, kiedy nie jesteśmy w stanie uzyskać pobudzenia, nie jesteśmy w stanie powrócić zbyt szybko z refrakcją nerwu do, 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 do tego wyjściowego stanu spoczynkowego, ten nasz pacjent będzie miał również dosyć zmienne efekty z implantacji ślimakowej, nie mówiąc o tym, że czasami w ogóle tych efektów nie będzie osiągał. E, mamy też niektóre wyizolowane geny, które właściwie nie mają do końca poznanych funkcji i cały czas badamy je i cały czas się zastanawiamy nad tym, jak właśnie ci nasi pacjenci z implantami ślimakowymi będą funkcjonowali. Więc ja zachęcam Państwa do publikacji opisów przypadków pacjentów, którzy mają konkretną mutację genetyczną i mają wszczepiony implant ślimakowy, żebyście Państwo publikowali wyniki i efekty, ponieważ my się potem podpieramy takimi efektami w momencie, kiedy podejmujemy się kwalifikacji takich pacjentów do implantu ślimakowego. Co my możemy zrobić z takim pacjentem? No przede wszystkim z neuropatią. Tak jak już powiedziałam, oczywiście zaczynamy w standardzie od aparatów słuchowych. E, zakładając pacjentowi implant ślimakowy, myślimy sobie, dobrze, my zorganizujemy tą stymulację nerwu, e, bezpośrednio ją tam dostarczymy i będziemy mieli nadzieję, że taki zsynchronizowany bodziec, tak, tam powiedzmy cała kaskada bodźców będzie nam stymulowała odpowiednio korę słuchową i właściwie jesteśmy w domu.
Ale czy na pewno? I teraz tak, w pierwszym, pierwszą taką zajawką dla mnie, w momencie, kiedy dostaję pacjenta, który wiemy, że ma neuropatię, ja go w momencie, kiedy uruchamiam implant ślimakowy, czyli tę wewnętrzną część, zakładamy procesor, robię badania elektrofizjologiczne potencjałów wywołanych z nerwu. I w momencie, kiedy udaje mi się uzyskać pozytywną odpowiedź w tym badaniu, to ja już wiem, że ta neuropatia zapewne dotyczy trochę innego miejsca, nawet jeżeli nie mamy badań genetycznych, ale w momencie, kiedy niestety tej odpowiedzi nie mam, to ja już zaczynam podejrzewać, że u tego pacjenta dzieje się coś złego z całą drogą słuchową, czyli jakby tam to przewodzenie bodźca, nawet z implantu ślimakowego, jest nieprawidłowe. Ale znowu chciałam powiedzieć, mam pacjentów, u których występuje takie nieprawidłowe przewodzenie bodźca. Nie jest komputer w stanie zliczyć udanych, jakby udanych tutaj stymulacji i, i podsumować i dać wyników w postaci konkretnego tutaj wyniku E K P u, ale ci pacjenci słyszą, więc to, że ja nie mam wyniku, jeszcze o niczym nie świadczy. No i tak. Chciałam tutaj właśnie teraz wrócić do tej neuropatii A T P jeden A trzy. I proszę Państwa, do nas trafił taki pacjent właśnie z taką mutacją genetyczną. W związku z tym, że na podstawie literatury rzeczywiście spotkaliśmy się z tym, że pacjenci z mutacjami w tym genie mają dobre wyniki w implancie ślimakowym, mimo tego, że wiemy, że tu jest zaburzony cały mechanizm transmisji bodźca, tak? Ta pompa sodowo-potasowa jest niestety niewydolna i propagacja bodźca jest niemożliwa, to u tych pacjentów no, uzyskiwano te wyniki prawidłowe. Ale z kolei wiemy też, że A T P jeden A trzy może mieć różną ekspresję też w organizmie i w układzie nerwowym, tak, pacjenta. W związku z tym może dotykać nie tylko wybranych miejsc, takich jak, nie wiem, dystalna część nerwu słuchowego czy nerw słuchowy, tak, ale ona też niestety ma swoją ekspresję w ośrodkowym układzie nerwowym, tak, w móżdżku, w neuronach, w korze, w jądrach podstawy i tak dalej. W związku z tym, że nie wiedzieliśmy do końca, to jest ten schemat właśnie tej pompy sodowo-potasowej, to jest tak generalnie taki mechanizm, który pozwala na propagację bodźca w nerwie słuchowym.
Dobrze, przepraszam. U tego pacjenta zdiagnozowano zespół K P O S. K P O S to jest taki zespół, który charakteryzuje się ataksją móżdżkową, arefleksją, stopą wydrążoną, zanikiem nerwu wzrokowego i niedosłuchem oczywiście czuciowo-nerwowym. Zaimplantowaliśmy tego chłopca, ponieważ naprawdę progresja zmian u tego chłopca była dosyć dramatyczna i był ogromny problem z tym, żeby z tym chłopcem w jakikolwiek sposób się komunikować. I tu muszę powiedzieć, że mimo tego, że wyniki, które, na które powołują się inni autorzy, są pozytywne, to niestety u naszego pacjenta nie uzyskaliśmy ani odpowiedzi z nerwu słuchowego, ani też nie uzyskaliśmy pozytywnej reakcji na stymulację drogi słuchowej implantem ślimakowym. Mamy, najpierw zaimplantowaliśmy jedno ucho, potem zaimplantowaliśmy drugą stronę, a uzyskałam no, coś na kształt odpowiedzi z nerwu słuchowego właśnie w tym lewym uchu, potem kolejnym. I jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że rodzice zgłaszają, że chłopiec bardzo lubi nosić procesory dźwięku. Nie, nie wyobraża sobie bez nich funkcjonowania, także zakłada je rano, zdejmuje je wieczorem, ewentualnie do zabaw z psami. I co ciekawe, chłopiec mimo tego, że nie uzyskał reakcji na dźwięki w implancie ślimakowym, sam reguluje sobie, który program wybiera, ponieważ jest to chłopiec no, manualnie całkiem sprawny, no niedowidzący, ale zostawiliśmy mu taką możliwość, żeby sam mógł wybrać program. I tu muszę powiedzieć, że to było dosyć zaskakujące, bo on mimo tego, że rodzice na przykład przełączali go na inny program, sam sobie przeklikiwał i wracał na program, na którym mu najlepiej słychać, ponieważ no, mamy ograniczone możliwości porozumiewania się z nim. No to było to właściwie taka behawioralna ocena jego zadowolenia i tego, czy ma potencjalne, potencjalny sukces tego implantu ślimakowego. No z mojego punktu widzenia niestety ta neuropatia nie rokuje w implancie ślimakowym, tak, zespół K P O S. Natomiast z punktu widzenia rodziców, no i chłopca, który nie może się rozstać ze swoimi procesorami, no zawsze to jest coś. Także tu chciałam Państwu powiedzieć, że rzeczywiście, rzeczywiście bardzo wnikliwie należałoby przyglądać się tym badaniom genetycznym, szczególnie w momencie, kiedy do Państwa trafiają dzieci, kiedy trafiają dzieci z implantem ślimakowym i nie mają pozytywnych efektów i zastanawiacie się wszyscy, czy to jest kwestia źle ustawionego procesora, czy może czegoś innego. To tutaj nadmienię, genetyka jest zasadniczym elementem do interpretacji wyników i naszych ewentualnych oczekiwań.
Także dziękuję Państwu za uwagę.